Cześć, witajcie w podcaście numer sześć o grze New World, w których mówię bieżącą sytuację, bieżące newsy, a te newsy mamy bardzo fajne. Wczoraj twórcy podzielili się no multum, multum informacji. Te informacje myślę, że dzielą się na dwie kategorie, bo to jest dość spora aktualizacja. Pierwsza część to jest aktualizacja zmian, lekkich zmian rozwoju P V P, a druga to jest odnośnie nowej broni i innych dodatkowych funkcjach. W dzisiejszym podcaście powiem Wam, przedstawię Wam ciekawe informacje właśnie o P V P, więc fani P V P myślę, że będą zadowoleni, bo te zmiany są według mnie jak najbardziej na plus. To P V P będzie się coraz bardziej rozwijać. Widać, że, że twórcy chcą, aby pogodzić graczy P V E i P V P, tak żeby można było powiedzieć pięćdziesiąt procent graczy, którzy celują w P V P, było zadowolonych i drugie pięćdziesiąt procent graczy, którzy celują w P V E, też będą zadowoleni. E, oprócz tego oni też tutaj Amazon Game Studios chcą, aby połączenie tych funkcji P V P i P V E było dość spójne i żeby korzyści były ogólno, mm, ogólnowartościowe dla graczy jednych i drugich, żeby nie było to odseparowane tak zwanym murem jakimś, żeby po prostu gracze, którzy lubią P V E, sobie siedzieli w swoim środowisku, a gracze P V P robili swoje rzeczy, tylko żeby to się wzajemnie uzupełniało. Dlatego twórcy tutaj na wstępie informują nas o tym, że wprowadzają nowe funkcje, pewne rzeczy delikatnie modyfikują i jak to będzie tutaj wyglądać. Amazon Game Studios pisze o tym, że będą chcieli, aby gracze P V P i P V E wzajemnie się uzupełniali, żeby mogli korzystać z tych funkcji naprzemiennie, więc żeby te zajęcia były razem takie dobrze, dobrze dobrane. I co tutaj w tej kwietniowej aktualizacji? Nie wiem, czy ona w tym momencie została wdrożona już do tej obecnej wersji alfa, czy zostanie wdrożona w następnych tygodniach. Tego się pewnie nie dowiem, nie dowiemy od graczy, którzy biorą udział w testach alfa, no bo to N D A jest ciągle obecne. No i te funkcje troszkę zostały przerobione. Jak wiemy, do tej pory P V P to były walki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, walki zamknięte, tak zwany outpost rush o posterunek, I gdzieś w świecie było też P V P, jeżeli się mogliśmy oznaczać. Tylko z tym, że te walki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt były o te forty w zamkniętych jakby lokalizacjach, nie było to w otwartym świecie. I to jest chyba największa, największa zmiana w tym momencie, bo twórcy wprowadzają tak zwane punkty kontrolne frakcji. I o co tutaj chodzi tak naprawdę? O to chodzi, że to będzie się działo przede wszystkim w otwartym świecie, bo twórcy chcieli stworzyć miejsce walk P V P w tym otwartym świecie, nie w tych jakby osobnych lokalizacjach, aby promować ten tryb P V P. I jak piszą, wydawało im się, że forty w poszczególnych rejonach nie były wykorzystywane odpowiednio i chcą dać graczom powody do odwiedzania tych lokalizacji poza wojnami. Zmieniają te forty w poszczególnych regionach w punkty kontrolne P V P, które są osobnymi terytoriami, terytoriami i zapewniają nagrody podczas tych walk. I te kontrolne punkty frakcji umożliwiają graczom angażowanie się właśnie w P V P w otwartym świecie, czyli nie będą to osobne lokacje, tak jak mówiłem, i one będą też dawać dość spore korzyści, korzyści do swoich frakcji. Jak jest z udziałem? Jak możemy brać udział w takich walkach o te forty? Będą mogli, gracze będą mogli wchodzić do fortów, jak będą mieć oznaczenie P V P. Jak wiemy, mamy do wyboru w tym momencie, że możemy się oznaczyć jako gracz P V E, czyli nie interesuje się walkami, nie interesuje się takimi rzeczami, celuje w inne aktywności w New World. I druga opcja to jest taka, że jest gotowość do P V P zaznaczona i wtedy to są osoby, które celują właśnie w takie aktywności, w walki, biorą udział w wojnach frakcyjnych, tych wszystkich aktywnościach, o których tutaj właśnie piszą twórcy. I gdy już oznaczymy się jako P V P, będziemy mogli właśnie brać udział w tych walkach o forty. I te forty będą mieć te punkty kontrolne, o których zdobycie walczyć będą gracze. I jeśli frakcja ma więcej graczy wewnątrz tego punktu kontrolnego niż pozostałe frakcje, ta właśnie frakcja będzie powoli przejmować ten punkt kontrolny. Czyli im więcej graczy dana frakcja ma wewnątrz punktu kontrolnego, tym szybciej będzie go przejmować. I stan każdego tego fortu będzie widoczny na mapie świata, dzięki czemu każdy gracz będzie wiedział, które frakcje zajęły poszczególne forty, a także o które forty aktualnie trwa walka. Czyli będziemy mogli sobie to podglądać.
i będziemy mogli szybko reagować, zwołać tak zwaną ekipę i wtedy moglibyśmy bronić albo zdobywać ten fort, kontrolując właśnie to, co się dzieje na minimapie. I kiedy konkurujące frakcje napadną na ten punkt kontrolny, komunikaty o zasięgu będą ostrzegać graczy, że lokalizacja jest przejmowana i co wiadomo, no, pozwoli na przyciągnięcie kolejnych, kolejnych graczy. Punkty kontrolne będzie można przejmować od razu po przejęciu danego terytorium przez inną kampanię, tylko bezpośrednio przed wojnami i inwazjami oraz zaraz po nich punkty kontrolne będą nieaktywne. I warto będzie brać udział w takich potyczkach o te forty, bo będą nagrody, nagrody dla frakcji za posiadanie właśnie tych punktów kontrolnych. I to będą różnego rodzaju premie, na przykład do danych miejsc. Nie będą to jakby natychmiastowe nagrody, że będą nam się pojawiać w plecaku, tylko to będą na przykład, że członkowie frakcji będą mieć pięćdziesiąt procent na zdobywanie doświadczenia, dwadzieścia procent na zwiększenie wpływów na danym terytorium, więc to będą takie nagrody bardziej pod frakcję, bardziej pod ogólną, e, ogólną populację, ogólne bonusy. Wydaje mi się, że te bonusy będą naprawdę wartościowe. Szczególnie gdy będziemy właśnie brać udział w takich, no, tak, takich, takich walkach, więc taka, taka lista nagród też będzie tutaj opisana w tych szczegółach, szczegółach e, patchowych. Nie będę się tutaj zagłębiał szczegółami. E, no i Amazon Game Studios zobaczy, jak to będzie wyglądać, te walki o te forty w tym otwartym świecie i z tego będą wybierać wnioski. No jest to dość spory, dość spory, mi się wydaje, plus, bo dużo graczy właśnie zwracało na to uwagę, że to P V P jest, jest spoko, ale, ale nie ma jakby takich walk fortów w otwartym świecie i tutaj właśnie widzę Amazon Game Studios podaje rękę tym, którzy lubią P V P i w tym otwartym świecie będzie to na pewno bardziej dynamiczne i będzie można oprócz takich jednostkowych potyczek będzie można o coś po prostu walczyć z jakimś benefitem. Kolejną aktywnością jest aktywność Outpost Rush, czyli ten zdobycie tego posterunku. I tutaj to będą walki P V P dwadzieścia kontra dwadzieścia. W tym, że tutaj właśnie będzie angaż graczy, którzy niekoniecznie chcą się bić i mogą troszkę inaczej pomóc pozostałej ekipie, ponieważ tutaj będzie troszkę pomoc tych graczy pozostałych pod kątem mm, mm, takiego strategicznego podejścia. Niekoniecznie będą bezpośrednio zaangażowani w walkę, ale mogą się przydać w na przykład y, na przykład zbieraniem surowców, czy też budowaniem właśnie tych posterunków, to też przejmowanie właśnie tych dokładnych niektórych celów. Więc gracze P V E niekoniecznie muszą bezpośrednio walczyć, ale mogą pomagać w inny sposób, aby walka o posterunek była, skończyła się sukcesem. I jak w walkach takich, pod, właśnie jak do tego Outpost Rusha możemy dołączyć? No i każda drużyna właśnie ta dwadzieścia na dwadzieścia będzie zaczynać w swoim osobnym forcie po przeciwnej stronie mapy. To będzie już bardziej zamknięta lokalizacja, to już jest inny, inny troszkę tryb, który oczywiście też wydaje mi się, że znajdzie swoich fanów. I te dwadzieścia graczy schowa się swoim fortem i tymi, między tymi dwoma fortami będą trzy posterunki, które będą się nazywać Słońce, Gwiazda i Księżyc. I każdy posterunek będzie można przejąć, stojąc oczywiście wewnątrz tego punktu przejmowanym. Więc punkty zdobywanie za, za zdobywanie tych posterunków i zabijanie wrogich graczy będą się sumować, a drużyna, która wygra tą potyczkę dwadzieścia na dwadzieścia, to będzie drużyna, która zdobędzie pierwsza tysiąc punktów, czyli to będzie walka na punkty. I jak tutaj będzie to wyglądać? Będzie kilka składowych, bo oprócz tego, że będziemy mogli walczyć, korzystać z różnych, wiadomo, narzędzi oblężniczych, różnych armat i tak dalej, będziemy mogli na przykład podzielić się na graczy, którzy będą zdobywać surowce, budować konstrukcje, zbrojownie. Będą gracze mogli używać specjalnych składzików z specjalnymi materiałami, które oczywiście będą na przykład nasycone azotem i tam w tych składzikach też będą surowce. A po zdobyciu posterunku drużyna może zebrać te materiały nasycone azotem i budować następne konstrukcje i ulepszać je. Więc to będzie też bardzo dynamiczna walka. Dodatkowo będzie można ulepszać bramy, będą specjalne znaki ochronne, które będzie można przejmować na... No tak jak mówiłem, będzie można korzystać i wznosić tą broń oblężniczą, a stanowisko dowodzenia będzie zapewniało drużynie wyższy poziom zadawanych obrażeń i dodatkowy pancerz. I na przykład na tej mapie, w której będzie potyczka dwadzieścia na dwadzieścia, będą specjalne cele. Będą to jakieś elementy, na przykład P V E, czyli na przykład skażony portal, czy na przykład jakiś, e, jakiś boss, jakiś stwór, którego będziemy mogli przejąć i wykorzystać w walce. Będą też specjalne kręgi przywoływania, kamienne tak zwane takie platformy, widzieliśmy je na screenach, rozmieszczone w różnych lokacjach i właśnie te kręgi będą mogli przywołać też nam jakiegoś sprzymierzonego potwora, który będzie bronił naszego fortu. Więc zdecydowanie na plus. Będą dodatkowe tak zwane wieżyczki i one będą w każdym forcie oraz w posterunkach Gwiazda i Księżyc. Będziemy mogli też wykorzystywać inne dodatkowe elementy, beczki z prochami, jakieś bomby, jakieś takie różne rzeczy, które będą pomagać nam w tych potyczkach. Więc podsumowując, są to bardzo dobre zmiany dla fanów P V P, bo mamy lekką innowację, lekkie ulepszenie otwartego P V P. Zdecydowanie jest to na plus. Wiadomo, fani P V P będą się cieszyć, będą mogli korzystać z tych walk, z tych fortów, będą to kontrolować, będzie sytuacja dynamiczna, wszyscy, wszystkie frakcje będą to korzystać. Nie będzie to w żaden sposób przeszkadzać fanom P V E, bo fani P V E będą robić swoje rzeczy, a jednocześnie jeśli będą tylko chcieli pomóc, czy czasem wziąć udział w jakichś walkach P V P, będą na przykład mogli korzystać właśnie z aktywności pod tytułem Outpost Rush, czyli walk dwadzieścia na dwadzieścia, bo tam oprócz sta-, można powiedzieć standardowego P V P i walki dwadzieścia kontra dwadzieścia graczy, będzie można dużo różnych ciekawych rzeczy tam robić i niekoniecznie bezpośrednia mm, walka i zabijanie przeciwników będzie prowadziło do zwycięstwa, bo czasem podejrzewam, trzeba będzie sięgnąć po inne mm, elementy tego, tej potyczki, żeby zdobyć po prostu jak największą liczbę punktów. W dzisiejszym podcaście mi się wydaje, że to tyle. Tutaj nie mam co więcej opowiadać. Pozostałe rzeczy, które tutaj zostały wprowadzone w aktualizację, myślę, że omówię przy następnej okazji, przy następnym podcaście, bo tych materiałów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, między innymi właśnie lodowa rękawica, którą poznaliśmy i poznaliśmy wszystkie cechy z nią związane i wszystkie umiejętności, jak to będzie wyglądać, ale to zostawię sobie na następny podcast. Dzisiaj coś typowo właśnie dla fanów walk, dla P V P. Myślę, że linderzy, kompanii będą się bardzo cieszyć. Wszyscy fani, którzy lubią takie potyczki frakcyjne, na pewno będą bardzo zadowoleni. Widać, że Amazon dynamicznie rozwija New World do lipca. No, patrząc na ich tempo, to do czasu lipca <laughs> jeszcze możemy dostać naprawdę dwie albo nawet trzy spore aktualizacje. Zobaczymy, mi się to podoba. Na pewno potestuję sobie też, jak już będzie closed beta, to P V P. Na pewno no, ka- każdy aspekt gry widać tutaj jest fajnie, fajnie rozwijany. Co jeszcze tutaj w podcaście na końcu tylko powiem, że zapraszam do największej społeczności New World Polska, w której zrzesza się naprawdę spora grupa graczy. Na stronę New World Home New World Polska też warto zaglądać. Linki, linki wrzucam w opisie. Naprawdę zaglądnijcie tam, bo tam jest dużo ciekawych materiałów, tłumaczenia są wrzucane na bieżąco. W przyszłości będą poradniki, możecie tam zobaczyć, jakie aktualnie mamy kompanie, a jeszcze większa aktywność i jeszcze więcej newsów i bieżąca sytuacja jest na Discordzie. Też wrzucam Wam link, klikajcie, logujcie się na Discorda, a na pewno będziecie na bieżąco z grą New World i zobaczycie, jak my, społeczność polska, postrzega wszystkie zmiany, które Amazon Game Studios do tej pory robi. No, zdecydowanie raczej <laughs> więcej głosów jest na tak i tego się trzymajmy. Bardzo proszę o subskrypcję kanału, jeśli chcecie być dalej na bieżąco z materiałami z gry New World. Zostawcie lajka, trzymajcie się, na razie.